Siemanko, sobotni, już nie taki poranku. Siemanko widzowie mojego kanału. Siemanko, trzynasty dzień kwarantanny. To już trzynasty dzień. E, wiecie wszystko przecież, że e, śpia na podłodze, w ogóle stąd nie wyłaża. Wszyscy wiedzą, o co łazi w moich ostatnich odcinkach vloga, ale nie wszyscy wiedzą, że, że dziś jest wyjątkowy dzień. Tak, nadszedł w końcu ten dzień, kiedy to zamiast podciągania na drążku będę robił pompki. Zakwasów nie mam po wczorajszym treningu, ale em, blazy na mojej dłoni dostały wczoraj popalić. Także na dzisiejszym treningu będą właśnie pompki. Jeszcze jeden szczegół taki właśnie na początku. Dziś rano wywaliło prąd w norze. Ładowanie telefonu to jest dość istotna sprawa. Niestety w tej sprawie okazało się, że żaden z moich powerbanków nie ma wejścia U S B C. Wszędzie tylko te normalne duże U S B oraz U S B mikro, żeby naładować z samego powerbanka. Na szczęście znaczna większość nowoczesnych sprzętów, takich jak D J I Mavic Pro dwa Zoom, oferuje takie wejście właśnie, do którego można się podłączyć i naładować. Prąd wrócił tylko częściowo i e, w połowie gniazdek jest prąd, a w połowie nie ma. No i mnie tak ten właśnie brak prądu zainspirował do tego, żeby zrobić taki odcinek e, całkowicie właśnie w naturalnym świetle, bez użycia e, prądu. To będzie odcinek bez prądu, nie licząc e, kamer, które były naładowane i w których jest prąd. No ale jak łazi o światło, no to właśnie spróbujemy to wszystko nagrać przy świetle zastanym.
Właściwie to bardziej mi się podoba takie światło rozproszone materiałem rolety. Te rolety na oknach działają jak blenda fotograficzna i rozpraszają światło właśnie, dzięki czemu światło wpadające do pomieszczenia jest takie bardziej miękkie i przyjemne dla oka bądź obiektywu kamery. Gumy, super sprawa do rozgrzewania się. One stawiają taki fajny, przyjemny opór. Teraz taki ruch. Tak, taki ruch jest dobry na barki właśnie, no. Teraz nadgarstki rozgrzewamy. Dawno nie było na vlogu mojego bano treningowałka. O. Uff. To ćwiczenie bardzo fajnie angażuje tą część przedramienia. Pierwszy raz w życiu takie podobne ćwiczenie do tego właśnie. Takie unoszenie rąk i nóg z tyłu. Nie wiem, czy to widać. Ręce idą do góry, to nogi też. To bardzo fajnie wzmacnia cały korpus. I pierwszy raz w życiu widział tak te ćwiczenie u takiego Francuza. On się nazywał Dominique Lacasse. I do niego należy rekord świata w ludzkiej fladze. Wiecie, że gościu się łapie słupa i wisi tak poziomo do tego słupa. No to on jest, do niego należy, należy rekord świata w długości utrzymania takiej flagi. On chyba ponad minuta wisiał na takiej fladze w bezbłędnej technice. No to on właśnie tak ćwiczył. Ja dokładam do tego ćwiczenia jeszcze paraletki.
Taki zabieg rozjaśniający. Chwila przerwy. W czasie przerwy pomiędzy seriami pompek lecimy dalej z przedramieniem. O kurde. Trzeba chyba spokojniej to robić. Uff. No, fajnie to daje po tricepsach. Jo wiedział, że to się tak skończy. Jo wiedział, że to będzie tak wyglądać, że jak zacznę robić pompki i jak się już fajnie porozgrzewam, to mnie będzie korciło, żeby na rękach stawać. Zrobię próby presów. Presy, czyli takie siłowe podnoszenie do stania na rękach. Na początek taki dla mnie najłatwiejszy pres. Najłatwiejszym presem dla mnie jest to, że po prostu nogi tu, ręce tu i góra. To mi przyłozi, to mi przychodzi z największą łatwością. Na drugim miejscu to. To też jest dość łatwe. Często dziewczyny tak robią, bo takie podnoszenie nie wymaga aż tak dużo siły jak inne podnoszenia. Oczywiście i tak szacun dla dziewczyn za to, że są takie porozciągane i w ogóle takie słodziaste.
Taki pres. No i jeszcze teraz taki, że taki już trochę trudniejszy. To będzie taki pres, który, którego nauczyłem się w ostatniej kolejności, można powiedzieć. No, no bo nie będę tu za bardzo się opowiadał o presie, jakim jest dziewięćdziesiąt, no bo trzy razy w życiu może mi się udało ta dziewięćdziesiąt zrobić, więc poopowiadam tylko o tych presach, które już dawno są w moim treningu. No i właśnie, kolej na takiego presa. On już jest trochę trudniejszy. To jest takie podnoszenie nóg bez zginania kolan i bez robienia szpagatu. Nie siadło za pierwszym razem, za drugim siądzie. Jest. Siedzi. No i takie właśnie to są podnoszenia. To są takie, które mi wychodzą prawie za każdym razem. Można kombinować i te trzy opcje, które żech przed chwilą pokazał, można je jakoś modyfikować. Na przykład połączyć to jeszcze z L-sitem. Uff. Tak to można zmodyfikować. Kolejnym etapem do nauki nowych presów to już jest właśnie chyba ta dziewięćdziesiątka, czyli podniesienie się do stania na rękach z tej pozycji. Dziś nie jest dobry dzień na robienie takiej pompki, a właściwie na próbowanie zrobienia takiej pompki, bo mi by to wyszło może za dwudziestym razem, e, tak czuję, a nie ma tyle czasu, bo trening by trwał jeszcze wtedy z jakiejś, z jakąś godzina, a za godzina już będzie całkiem ciemno, więc spróbuję jeszcze na koniec tylko jakieś zwykłe pompki w staniu na rękach. Pompki w staniu na rękach to jest właśnie fajne przygotowanie do robienia tych najtrudniejszych presów.
O kurde, ale słabo. Robił pięć kiedyś. Jak robił tak często te pompki, to siadało po pięć w serii. Dziś tak średnio. Czasami się jeszcze pojawiają pytania pod moimi vlogami, co ze staniem na jednej ręce. No, zaniechałem tego ćwiczenia, mm, ponieważ właśnie inne priorytety się pojawiły. Chodzi o symulator i pewne stalowo-szklane obiekty. Nie wiadomo, kiedy otworzy się dostęp do tych obiektów, bo wiadomo, co panuje. No i nie wiem, nie wiem właśnie, kurde, bo cała energia teraz poszła w symulator i e, odpuszczą te stanie na jednej ręce, bo one jest dość kontuzyjne i wymagające, a ja chcę uniknąć wszystkich kontuzji właśnie, żeby na symulatorze być sprawnym. Ale jak sytuacja się dalej będzie tak rozwijać, to możliwe, że wrócę właśnie do tych, do stania na, do nauki stania na jednej ręce. Zrobię próba, ale tylko jedna. A, klęska. Ostatnia seria w dzisiejszym trening vlogu. Dupa spięto, brzuch też, wszystko spięte, tak jak cały banot. I pompy. trzydzieści i mam dość. czterdzieści. Styknie.
Uff, dobrze mi to zrobiło. Te pompki dobrze się czuję teraz. E, myślę, że jakbym tak odczekał zaś, nie wiem, trzy minuty, to mógłbym zrobić jeszcze kilka serii, ale nie będę tego robił. Ten trening jest taki, um, taki, żeby ino był, no bo wiadomo, pompki to nie jest mój priorytet. Ja chcę bardziej być właśnie e, lepszy w podciąganiu niż w wypychaniu. Hmm, właśnie, właśnie. Warto te mięśnie na przemian ćwiczyć, żeby nie robić czegoś takiego, że tylko podciągania, bo jak będziemy robić tylko podciągania, to wtedy takie plecy będziemy mieli, a klaty w ogóle. A jak będziemy robić tylko pompki, no to zaś będzie jakoś tako dziwno klata, a pleców w ogóle nie będzie. Więc warto robić to równo, symetrycznie. I wtedy sylwetka będzie tako, powiedzmy, pół na pół. Moja nie jest pół na pół, ja i tak jest trochę skrzywiony, ale y, warto ćwiczyć właśnie symetrycznie, jeśli chcemy być zdrowi i sprawni. Przedramię tak samo właśnie, jak się ćwiczy zwisy, no to y, tu się pompuje fest, ale nie pompuje się tu. Dlatego właśnie warto robić sobie te zwijanie na wałku. Wtedy puchnie równo, tu i tu. To dotyczy wszystkich mięśni i partii ciała i mówi wam to człowiek, który praktycznie nigdy nie ćwiczy nóg i przez to ma właśnie problemy z kolanami. Jakbych ćwiczył nogi, to może bych nie miał tego problemu teraz, a mam problem z kolanem. Jednak zrobię jeszcze jedna seria, bo nie było żadnych dipów jeszcze dziś, a moje dipy są dość kulawe, więc robimy serię dipów. Wow. Uff, piętnaście tylko. To już na pewno wystarczy w ramach treningu. Możliwe, że w czasie tej awarii prądu, która się dziś wydarzyła, wywaliło mi jakiś bezpiecznik tu po prostu z mojego, mm, z nory. Sprawdzę to później, ale najpierw To był taki mój stary odcinek vloga i to nagranie było zrobione trzy lata temu. Luty dwa tysiące siedemnasty to był. To były piękne lata. Lata, w których na zewnątrz oprócz stalkerów wojska i szwendaczy żyli także normalni ludzie. Trochę panikuję, trochę się boję. Taki rzek jest, że przez dwa tygodnie normalnie bał się wyłazić z nory. W pewnym sensie przez, przez to wszystko, przez tego wirusa, a w pewnym sensie przez ludzi. No bo wiadomo, ja jest taki teraz trochę publiczny. Stałem się taką nieco publiczną osobą, można powiedzieć, i, e, no i ludzie widzą, nie, co ja robię, no to wiedzą, że żech był we Francji, no i jak teraz by mnie widzieli jakaś tam, jak po placu łaża, no to sorry, ale no byłoby mi, czułbym się nie w porządku wobec narodu. Ach, dobra. Na szczęście to już trzynasty dzień kwarantanny i na szczęście jeszcze tylko jakieś dwa albo trzy miesiące. Ale tego nie będzie na vlogu, bo ten vlog, ten vlog już pomału dobiega końca. Ten pierwszy sezon vloga to będzie trwało jeszcze tylko cztery odcinki. Łącznie z tym odcinkiem. Jeszcze tylko cztery odcinki vloga i zobaczymy, co to dalej będzie. W każdym bądź razie teraz będzie kolacja. W składzie jajko, ryż, tym razem biały, z przecierem, tak właśnie patriotycznie to wygląda, musicie przyznać. I śledź, to też chyba patriotyczna opcja, bo bardzo możliwe, że to jest śledź bałtycki. Dobrze, że Bałtyk jest wolny od jakichkolwiek zanieczyszczeń i na sto procent będzie to fest zdrowe. Tak to wygląda. Dobre to było. Dobrze mnie to odżywiło. Teraz chyba mam dużo energii, żeby robić montaż. I właśnie będę go robił. Muszę się uwinąć, bo już godzina dziewiętnasta, więc mam na ten montaż Kurde, półtorej godziny tylko. E, więc pożegnam się już z wami, nie będę nawet tego timelapsa nagrywać, e, żeby, żeby przyspieszyć trochę proces tworzenia dzisiejszego vloga. Taki był właśnie ten dzisiejszy odcinek. Ten dzień jakoś tak szybko uciekł, że no nie wiem, jak to jest możliwe, że już godzina dziewiętnasta. Co by nie było, to dziękuję za wytrwanie do końca i pozdro.